Witaj. Wspaniałe wiadomości, jak zawsze. Budzisz się z hipnozy. Wibracje i struktury ego na ziemi i u ciebie ulegają osłabianiu i rozkładowi. Świat duchów jest siecią struktur ego stworzoną przez wibracje ego. W świecie duchów czekasz ty i wszyscy ludzie na nowe ciało. W świecie duchów struktury ego postanawiają, co będziesz przeżywać w swojej nowej egzystencji i jakie będziesz mieć ciało. Wibracje ego stworzyły ziemię. Wibracje ego stworzyły struktury we wszystkim, co istnieje na ziemi, żeby świat iluzji istniał, egzystował i żeby ludzie odbierali jego i odczuwali jako rzeczywistość, chociaż to jest iluzja. W czasie snu w nocy odczuwasz i przeżywasz, że wszystko, co się dzieje we śnie, jest rzeczywistość, że to dzieje się naprawdę. Po przebudzeniu czujesz, przeżywasz, jesteś pewny, że to tylko był sen, że teraz, po przebudzeniu, to, co czujesz, co widzisz, to jest rzeczywistość. Ale znajdujesz się cały czas w tym samym stanie hipnozy, stworzonym przez wibracje i struktury ego. Wibracje i struktury ego stwarzają u człowieka potężny stan hipnozy, w którym człowiek odbiera i odczuwa wszystko jako rzeczywistość, chociaż to są tylko iluzje.
Wibracje ego stwarzają ludzkie ciała. W każdej komórce w twoim ciele stworzyły wibracje ego osobną ego strukturę. Każda ego struktura w każdej komórce w twoim ciele, których jest miliardy, jest połączona ze wszystkimi komórkami i strukturami w twoim ciele. I każda struktura w każdej komórce w twoim ciele jest połączona ze wszystkimi strukturami i komórkami u wszystkich ludzi na ziemi. Te połączenia są konieczne, żeby wszyscy ludzie na ziemi bez wątpliwości czuli i odczuwali, że ziemia jest prawdziwa, chociaż jest iluzją. Wibracje ego stwarzają cały czas nowe iluzje. Twoje ciało składa się ze zmysłów, słuchu, wzroku, dotyku, smaku, węchu. Twoje ciało jest stworzone przez wibracje ego, żebyś odbierał i czuł ten świat, który jest iluzją, żebyś czuł jego i wierzył, że to jest rzeczywistość. Wibracje ego stworzyły swoją bazę struktur w twojej duszy, w duszy człowieka. Tam są wszystkie negatywne uczucia, które przeżywasz w swojej egzystencji. Do bazy w duszy człowieka łączone są cały czas nowe ludzkie ciała. Nowe, bo każdy człowiek miał ich dużo.
Świat duchów stworzony jest przez wibracje ego. Ty i wszyscy ludzie masz życie wieczne, ale w tej chwili, w tej sytuacji, w świecie iluzji stworzonym przez wibracje ego, musisz przeżywać narodziny, rośnięcie, starzenie się, choroby i śmierć. Po śmierci, która jest iluzją, jak zostawiasz swoje ciało, znajdujesz się w świecie duchowym. Świat duchowy jest siecią wibracji ego, stworzoną przez wibracje i struktury ego. Tam czeka każdy człowiek na nowe ciało stwarzane przez wibracje ego. W świecie duchów stwarzają, postanawiają i planują struktury ego. Jakie będziesz mieć ciało i co będziesz przeżywać w następnej egzystencji. Gdzie się urodzisz, jak się urodzisz, jakie relacje będziesz mieć, jakie choroby będziesz mieć, jaką pracę, zainteresowania będziesz mieć, jak będziesz dojrzewać, jak będziesz się starzeć, jak będziesz umierać. Wszystko to jest planowane i stwarzane i postanawiane, zanim twoje ciało nowe, stworzone przez wibrację ego, zostanie połączone z twoją duszą, w której są struktury, które umożliwiają połączania nowych ciał. Nie myśl nigdy, budź się z hipnozy. Nie myśl, że coś w życiu mogłeś albo mogłaś zrobić inaczej, w inny sposób, że byłoby wtedy inaczej, że mogłeś rozwiązać problemy. Wszystko, co przeżywasz, zostało postanowione, zaplanowane w świecie duchowym przez struktury ego, które mają połączenia ze wszystkimi ludźmi, wszystkimi komórkami i ze wszystkim, co istnieje na ziemi, żebyś ty przeżywał te iluzje i żebyś ty przeżywał, że to jest rzeczywistość. Twoje dzieci były kiedyś twoimi rodzicami. Twoi rodzice byli kiedyś twoimi dziećmi. Byłeś w sytuacji rodzinnej ze wszystkimi ludźmi na ziemi. Byłeś ofiarą morderstwa, przestępstwa, kradzieży, gwałtu. Byłeś przestępcą, ten co gwałci, ten co kradnie. Wibracje ego w świecie duchowym łączą wszystkie struktury, stwarzają iluzje, nowe iluzje, wykorzystują połączenia między duszami ludzkimi i bazą struktur w duszach i połączenia między ciałami. Struktury ego w świecie duchowym postanawiają wszystko, co człowiek będzie przeżywał w następnej egzystencji. Jakie będzie miał ciało, jak będzie wyglądał, problemy, konflikty, choroby, wszystko. To jest świat iluzji. Wszystko, co przeżywasz, jest iluzją i nie istnieje w rzeczywistości. Ludzie starają się rozwiązywać problemy, konflikty, położyć kres wojnom, radzić sobie z chorobami, wymyślają szczepionki. Czasem wydaje im się, że mogą postanawiać, kierować swoim życiem. I czasem fakty wskazują na to, że tak jest. Podjęli jakąś decyzję i był pozytywny efekt, że to funkcjonuje. Ale wszystko są to iluzje. Wszystko, co człowiek przeżywa, jak będzie reagował, jak będzie myślał, wszystko zostało postanowione w świecie duchowym przez struktury ego. Wojen, konfliktów, chorób, problemów. Nie można się pozbyć. Nie można sobie dać z nimi rady i ich zakończyć, gdyż one nie istnieją.
Wszystko jest tylko iluzją. Tak potężny stan hipnozy stwarzają wibracje ego u człowieka, że człowiek odbiera i czuje, że wszystko jest rzeczywistością. Teraz następuje upadek, osłabiania i rozkład struktur ego. Proces opisuje struktury i wibracje ego na ziemi, gdyż to opisywanie i powtarzanie opisów osłabia ego struktury i prowadzi do ich upadku. Ziemia jest stworzona przez wibracje ego i jest siecią struktur ego. Ludzkie ciała są stworzone przez wibracje ego i są siecią struktur ego. Dlatego, ponieważ struktury i wibracje ego przestają egzystować, przestanie też Ziemia egzystować i ciała ludzkie. Twoja dusza i dusze wszystkich ludzi po upadku struktur ego, które są bazami wibracji ego w duszach, dusze zostaną uwolnione od więzów z ziemią i od stanu hipnozy. Ty i wszyscy ludzie na ziemi przesuwają się pomału, to jest proces stopniowy. Ludzie budzą się z hipnozy i przesuwają i dołączają do wymiaru rzeczywistości. Bez iluzji, bez struktur ego, bez bolesnych iluzji. Po upadku twojej ego struktury przesuniesz się, dołączysz do wymiaru rzeczywistości i przejmiesz nową formę egzystencji.
Jesteś, masz duszę z życiem wiecznym i nie będziesz nigdy więcej przeżywać narodzin, dojrzewania, starzenia się, chorób ani śmierci. Ponieważ ego struktury składają się z negatywnych uczuć, nie będziesz nigdy więcej przeżywać bolesnych uczuć. Tylko radość, szczęście i wszystkie pozytywne uczucia. Budzisz się z hipnozy i stopniowo, to jest proces, przesuwasz się i dołączasz do wymiaru rzeczywistości. Ziemia przestaje egzystować, bo jest tylko iluzją. To, co najlepsze, wszystko przed tobą. W egzystencji, w świecie iluzji nic nie możesz postanawiać, ale w wymiarze rzeczywistości sam postanowisz, jaką formę egzystencji chcesz przejąć i co chcesz przeżywać w czasie swojej egzystencji. Wszystkiego najlepszego. Proces trwa. Budzisz się cały czas więcej i więcej z hipnozy.